Określenie dokładnej lokalizacji w górach może być trudne, czy też czasami nawet niemożliwe, ale z pomocą przychodzi nowoczesna technologia. System GPS, który mamy w swoich telefonach, potrafi określić naszą lokalizację z dokładnością do kilku metrów. I to właśnie z niego korzysta aplikacja Ratunek, która m.in. w górach pomaga nie tylko turystom, ale także ratownikom.
Turyści mogą to mieć we swoich telefonach komórkowych i udając się w góry, mając taką aplikację i wtedy, kiedy coś się wydarzy, skorzystać z tej aplikacji, czyli skontaktować się z ratownikami, a wtedy już łatwiej ich trafić, w którym miejscu się znajdują i gdzie ratownik ma szybciej dotrzeć.
Ratownicy Grupy Karkonoskiej GOPR działają na terenie czterech pasm górskich: Karkonoszy, Gór Izerskich, Rudaw i Gór Kaczawskich. Kiedyś przy odbieraniu zgłoszenia trzeba było zebrać bardzo dokładny wywiad. Dziś wystarczy kilka sekund i ratownicy znają dokładną lokalizację.
Jeżeli jest zgłoszenie, turysta, który potrzebuje pomocy, czy się zgubi, czy ma problemy zdrowotne, to wtedy dzisiejsza technika pozwala szybciej zlokalizować tego człowieka i ten wypadek. I wtedy ratownik, który jest w stacji centralnej, dysponuje odpowiednią ilość ratowników do działania, znając miejsce, czy dostać się samochodem, czy kładem i w razie potrzeby, jeżeli chodzi o ochronę zdrowia, czy nawet wezwać śmigłowiec do tej akcji ratunkowej.
Aplikacja jest dostępna na urządzenia z Androidem, iOS oraz Windowsem. Pozwala ona ratownikom poznać lokalizację, stan baterii, skontaktować się z poszkodowanym, czy też sprawdzić dane na temat zdrowia zawarte w książeczce medycznej wypełnianej podczas instalacji aplikacji.